Szukasz automatyki do swojej bramy? Wybierz taką, którą zamontuje licencjonowany instalator NICE. Dzięki temu zyskasz profesjonalny dobór siłownika do Twojej bramy, autoryzowany montaż, wiarygodny serwis oraz do 5 lat gwarancji. Zaufaj liderowi rynkowemu. Po prostu NICE.
Od trudnego wyzwania wiosenne zmagania w drugiej wojewódzkiej lidze młodzików rozpoczął beniaminek z Chorzowa. Stadion Śląski, który dzięki udanej jesieni wspiął się w hierarchii kategorii młodzików, podejmował spadkowicza z pierwszej ligi Zagłębie Sosnowiec. Zapowiadało się na dobre widowisko i choć jedni i drudzy zaczęli dość ostrożnie, spotkanie absolutnie nie zawiodło. Pierwsi groźny strzał na bramkę przeciwnika oddali trzynastolatkowie z Sosnowca. Jan Stachurka zdecydował się na uderzenie z dalszej odległości, ale obronił ten strzał Oskar Strządała. Na kolejną groźną akcję pod którąś z bramek poczekaliśmy aż do 26 minuty. Mikołaj Kępys podał do Patryka Hajdy. Hajda oddał futbolówkę Mateuszowi Mrozkowi, a ten mocnym, płaskim uderzeniem otworzył rezultat meczu. Zieloni jeszcze przed przerwą próbowali pójść za ciosem po rzucie rożnym. Piłkę przed polem karnym przeciwnika zebrał Oskar Tomecki, ale jego uderzenie okazało się niecelne. Po zmianie stron mecz nabrał rumieńców. Goście próbowali doprowadzić do remisu. To uderzenie Jana Stachurka z 32 minuty. 3 minuty później po krótko rozegranym przez Sosnowiczan rzucie rożnym golkiper Stadionu Śląskiego musiał radzić sobie z uderzeniem Kamila Wawrowskiego. W 37 minucie groźnie zaatakowali Zieloni. Milan Szyndrowski zagrał w pole karne. Tam był Patryk Hajda, któremu jednak nie udało się skierować piłki do siatki. W 42 minucie z trafienia cieszyli się piłkarze z Sosnowca. Po rzucie wolnym sprzed pola karnego mocnym strzałem popisał się Kamil Wawrowski i Zagłębie Sosnowiec doprowadziło do wyrównania. Kilkadziesiąt sekund później goście próbowali zdobyć swojego drugiego gola, tym razem jednak nie udało im się trafić w światło bramki. Chorzowianie też nie zamierzali się jednak zadowalać remisem i w 53 minucie wrócili na prowadzenie. Do bramki trafia Kajetan Śleziak, a asystował mu Igor Hajczuk. Podopieczni trenera Krzysztofa Ciasto starali się jeszcze w końcówce postawić kropkę nad i. Kajetan Śleziak starał się o swojego drugiego gola, tym razem jednak na posterunku bramkarz Zagłębia. Na 2 minuty przed końcem piłkę przed polem karnym rywala przejął Mikołaj Kępys, ale nie udało mu się wygrać pojedynku z golkiperem Zagłębia. I ostatnia już próba chorzowian w tym spotkaniu. Oskar Tomecki uderzył z daleka z rzutu wolnego, a futbolówka po jego próbie otarła się o poprzeczkę bramki Sosnowiczan. Ostatecznie wynik zmianie już nie uległ. Stadion Śląski Chorzów na inaugurację wiosny pokonuje rówieśników z Zagłębia Sosnowiec 2-1.
Dobrze podeszliśmy do tego spotkania. Od samego początku było widać, że zespół jest dobrze przygotowany mentalnie, bo o to się bałem, ale powiedzieliśmy sobie w szatni, że te emocje Muszą być zawsze, czy są negatywne, czy pozytywne, ale zawsze i wtedy sportowiec czuje, że to ma sens i odzwierciedleniem była ta pierwsza połowa. Wyszliśmy mocno napompowani, wiedzieliśmy, że zespół Zagłębia Sosnowiec jest zespołem, który pół roku temu grał w pierwszej lidze wojewódzkiej, że to będzie bardzo ciężkie spotkanie. Takie też było, tym bardziej cieszymy się, że te 3 punkty zostają w Chorzowie. Jeszcze niedawno mogliśmy pomarzyć o rywalizacji na takim poziomie, a dzisiaj gramy jak równy z równym z takimi zespołami jak Zagłębie Sosnowiec między innymi. Cieszę się bardzo, że dzisiaj ta piłkarska strona też wyglądała bardzo dobrze, bo potrafiliśmy wyjść z wysokiego pressingu przeciwnika, potrafiliśmy stworzyć fajne sytuacje w środkowej części boiska, no i bramki też myślę, że bardzo ładne i po ładnych, składnych akcjach.
Cały świat już wie, Stadion wygrał mecz, słychać głośny śpiew, nie bawimy się. Szalalala, szalalala. Stadion, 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 stadion! Dziękujemy, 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 dziękujemy!